Czołem typerzy. Piłka nożna to ciągłe niespodzianki, ale szkoda, że ostatnio dotyczyły akurat większości naszych typów. Jakie zakłady na weekend mamy dla Was tym razem? Na najbliższe dni wybrałam 4 propozycje i mam nadzieję, że przyniosą one szczęście. Tradycyjnie na starcie przypominam Wam o naszej stronie www.pewniaczki.pl, gdzie każdego dnia pojawiają się typy oraz aktualne promocje u bukmacherów. Warto na nią zaglądać, bo zawsze pojawia się tam coś nowego, co może przydać się przy tworzeniu kuponów. Link znajdziecie oczywiście w opisie filmu. Partnerem naszego cyklu wciąż pozostaje bukmacher lvbet i jeżeli jeszcze nie masz konta, to warto je założyć, bo akurat tutaj dostajesz fajny pakiet bonusów na start. Wszystko macie rozpisane po lewej stronie ekranu oraz w opisie filmu, gdzie zostawiamy też bezpośredni link do rejestracji oraz kod promocyjny, który należy wpisać w formularzu. Na pierwszy ogień idzie mecz angielskiej Premier League, a konkretnie starcie Chelsea z Evertonem, w którym faworytem są oczywiście piłkarze z Londynu. Mimo sporej liczby kontuzji w zespole gospodarzy powinni oni poradzić sobie z walczącym o utrzymanie rywalem. Spodziewam się tu 3 punktów Chelsea, ale sporej liczby bramek już niekoniecznie. Wyników z więcej niż 3 trafieniami oba kluby praktycznie nie notują, a do tego historia meczów bezpośrednich również odpowiada, aby celować w under. Na 10 ostatnich meczów Chelsea z Evertonem aż 8 razy padły maksymalnie 3 bramki, dlatego taką linię dodaję do zwycięstwa gospodarzy. Drugim meczem w weekendowym zestawie będzie pojedynek Rakowa Częstochowa z Cracovią Kraków. Historia meczów bezpośrednich obu zespołów nie wygląda ciekawie dla gospodarzy, którzy z pasami po awansie do Ekstraklasy nie wygrali ani jednego ligowego spotkania, a do tego przegrali 0-3 w rundzie jesiennej. Raków jest aktualnie w świetnej formie i wygrywa mecz za meczem, więc to chyba dobra okazja, aby się przełamać. Ja próbuję nieco bezpieczniejszej opcji i celuję w minimum jednego gola gospodarzy w pierwszej połowie. Raków w tym roku odnosi praktycznie same zwycięstwa i w każdym z takich spotkań trafił do siatki już do przerwy. Wygrana połowa i cały mecz to też ciekawa i lepiej wyceniana opcja, ale ja wybieram taką, która jest mniej ryzykowna. Kolejnymi rozgrywkami, które biorę pod lupę, jest Liga Francuska. Tutaj patrzę na mecz Toulouse z Lille. W tym pojedynku spodziewam się, że obie ekipy trafią do siatki, a w całym meczu zobaczymy minimum 3 gole. Toulouse na swoim terenie w tym roku zdobywała bramkę w 8 z 9 spotkań i 5 z nich to również over 2,5. Jeżeli chodzi o Lille, to mamy serię 4 meczów z golem strzelonym i straconym, z czego 3 to overy. Historia meczów bezpośrednich również pokazuje regularne strzelanie, dlatego wydaje mi się, że taki zakład to dobra opcja na sobotni kupon. Ostatnim meczem z mojego zestawu będzie hit włoskiej Serie A, czyli starcie Interu z Juventusem. Tutaj akurat bramek się nie spodziewam i już mówię dlaczego. Po pierwsze, oba zespoły w środku tygodnia grały w europejskich pucharach, więc mogą odczuwać zmęczenie.
Po drugie, historia meczów bezpośrednich nie zwiastuje festiwalu bramek, bo na 10 ostatnich spotkań więcej niż 2 gole widzieliśmy tylko 3 razy. Po trzecie, ostatnie mecze obu ekip to również dość niskie wyniki. Inter w 10 poprzednich spotkaniach zaliczył 7 underów, z kolei Juventus takich wyników miał 6. Hitowe starcia to rzadko otwarta i ofensywna gra, a raczej taktyka i czekanie na błąd. Dlatego w przypadku tej pary spodziewam się maksymalnie 2 goli. Na sam koniec musi być oczywiście tradycyjny konkurs o bonus u naszego partnera, czyli bukmachera lvbet. Co zrobić, żeby go dostać? Po pierwsze, podaj w komentarzu dokładny wynik Bayer Leverkusen, Bayern Monachium. Po drugie, bądź najszybszy, a przynajmniej w najlepszej trójce. Pamiętaj, że do odebrania nagrody niezbędne jest posiadanie aktywnego konta u naszego partnera, dlatego jeżeli jeszcze go nie masz, to koniecznie zajrzyj do opisu filmu, gdzie masz wszystkie niezbędne informacje. Na dziś to już wszystko. Pamiętaj, że nasze typy to tylko luźne propozycje i przewidywania, a wszystko może potoczyć się nieco inaczej. Przy analizie można siedzieć godzinami, a na koniec i tak wszystko weryfikuje boisko i dyspozycja dnia. Jeżeli chcesz sprawdzać codzienne typy, promocje oraz bonusy u bukmacherów, to koniecznie zaglądaj na naszą stronę pewniaczki.pl. Link do niej podrzucam Ci w opisie. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!